Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak dodać RAMu do telefonu. Więc wchodzimy w aplikację ramexpander. Oczywiście, żeby ją posiadać, trzeba ją kupić ze sklepu Play lub można też pobrać z internetu. Więc wchodzimy sobie w ramexpander i tutaj nam wyskakuje takie okienko. Jeżeli damy Swap Active, aktywujemy ten RAM, ale najpierw trzeba tylko RAMu dodać. Wchodzimy w Optimal Volumes i wybieramy, z jakiej partycji ten RAM ma zostać dodany. Ja zawsze dodaję z karty pamięci. Tu naciskam anuluj. I wtedy RAM dodamy z karty pamięci. Druga kwestia, ile tego RAMu chcemy sobie dodać. Tutaj mamy taki suwak, i który nam pozwala na dodawanie RAMu lub też jego pomniejszenie. Ja polecam Wam ustawić, jeżeli macie dobry telefon, słaby telefon, to ustawcie sobie 3 giga. Drugi suwak służy do tego, ile RAMu telefon ma używać, tego dodanego RAMu, ile on ma go używać. Ja Wam polecam postawić, jeżeli macie dobre karty pamięci, polecam ustawić 70%. Jeżeli macie słabsze karty pamięci, to 30, ewentualnie 50. Ja ustawiam sobie 70, bo mam dobrą kartę pamięci. Trzeci suwak to jest Perfect Kernel i szczerze mówiąc nie wiem, do czego on służy. Wydaje mi się, że służy do tego, ile ma tego RAMu zostać, ale nie jestem pewny. Dobra, jedziemy teraz <clears throat> dalej. Tutaj pierwsze tło, gdzie nam pisze SD card free, to jest karta SD, z której ten RAM będzie dodawany.
Druga rubryka to jest RAM free, to jest RAM oryginalny, ile mamy w telefonie RAMu. To jest VM free, czyli ile tego RAMu dodamy. A to jest total free, czyli suma RAMu oryginalnego i RAMu dodanego. Więc teraz sobie naciśniemy Swap Active. Jak widać, mamy RAM dodany. I teraz mamy RAM dodany, telefon nie powinno nas wywalić z żadnej aplikacji. Widzimy, szybko wszystko chodzi. Także w tym filmie to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tej aplikacji, to piszcie w komentarzach. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału i oczywiście do śledzenia filmów. Dziękuję za uwagę, cześć.